Witajcie! Minęło prawie trzynaście dni od ostatniego filmu. Jak trzymają się daktyle? Otóż, o dziwo, tutaj wykiełkowały aż cztery, a pierwszy już po około czterech pięciu dniach, co jest naprawdę niezwykłe. Patrząc na to, że daktyle kiełkują czasem nawet rok. I cztery rośliny z jedenastu daktyli i to sklepowych, to naprawdę dobry wynik. Zobaczmy, jak wyglądają. Korzonki już są spore, więc pora je posadzić. Teraz kolejna naprawdę dziwna rzecz. Wykiełkowały cztery z prawej strony, które stały obok siebie. Jeżeli macie jakiś pomysł, dlaczego tak się stało, to napiszcie mi w komentarzu. Pora je przesadzić, ale pierwsze zobaczmy, co u daktyli posadzonych w ziemi. Na razie żadnej zmiany u nich nie widać. I możliwe, że jeszcze trochę poczekam na młode daktyle z tej metody wysiewu. Ta metoda naprawdę jest wspaniała do wysiewu daktyli. A obok są też kanny. Na nie ta metoda też działa bardzo dobrze. Pierwsze nasiono wykiełkowało po dwóch dniach i jest już w tej doniczce. Daktyle już posadzone, no w miarę głębokich doniczek, z dobrym drenażem, w ziemi uniwersalnej zmieszanej z piaskiem. Teraz przysypujemy je ziemią, pilnujemy, by była ona stale wilgotna i czekamy. W najbliższym czasie powinny pokazać się pierwsze roślinki. Warto te doniczki dać do ciepłego miejsca, bo jak sami widzieliście, naprawdę lubią ciepło. To już tyle na dzisiaj. Przy okazji zapraszam do kolejnego filmu, który będzie o salaku. Do widzenia.